Czwarta jest tak absurdalna, że to się nie da nie wstać.
Wylądowaliśmy na siłowni. Oprócz tego jest z nami Stu.
Jak na imię będzie miał piesek?
Cześć. <laughs> Kto rano wstaje?
Ciszej. Ciszej. Ten budzi sąsiadów.
Od dzisiaj startujemy z porannym challenge'em. Dużo poczytaliśmy, dużo się nasłuchaliśmy i też w rzeczywistości spotkaliśmy osobę, która zainspirowała nas do wstawania o 4 rano.
Która nas zainspirowała.
<laughs>
Jesteśmy ludźmi, którzy narzekają na to, że doba jest za krótka, bardziej staramy się działać od razu, więc teraz szybka dawka witamin, szybka...
Będzie huk.
Ojej.
Tadam!
Co, już się włączyło? Jezu, nie mogę zejść, nie mogę zejść.
No, już koniec. No to poradź sobie.
Zdrówko.
Zdrówko.
I ty już podpiłaś.
Trochę. <laughs> Lecimy. Co? Nie dopiłeś?
To był mój wewnętrzny challenge, bo ja nigdy nie jestem w stanie wypić całego. Zawsze zostawiam na później, więc to była jedyna szansa. Powiedziałem sobie, jak się nagrywa, to wypiję wszystko na raz i Pamela będzie ze mnie dumna. A później kupi mi kawę.
Jest godzina 6, wylądowaliśmy na siłowni, także trzeba się jeszcze troszkę bardziej pobudzić. Oprócz tego jest z nami Stu, żeby nagrać kilka scenek do takich śmiesznych zadań, które wykonujemy od tyłu, potem to odtwarzamy i patrzymy, czy nam się udało. W każdym razie cieszę się, bo okazuje się, że od rana do 8:30 zrobiliśmy już 2 godziny pracy, trening i jeszcze udało się coś nagrać, więc no zapowiada się dobrze. Oby nam humor dopisywał tak jutro o 4 rano.
Pamiętaj, wybór należy do ciebie.
Ach, jak przyjemnie. Woo!
Tak rano właśnie wstać. Och, jak przyjemnie.
Rzeźko, rzeźko, rzeźko.
Trening zrobić o tak.
Nie no, ja generalnie trzymam za nas kciuki, żeby się udało.
Uda nam się, Pamela, na luzie.
Tak myślisz?
No. To pierwszy raz czuję taki vibe. Jak motywowałem się do wstawania o 6, to nie dawałem rady, ale czwarta jest tak absurdalna, że to się nie da nie wstać.
No, bo to jest po prostu tak śmieszne, jak wstajesz o 4:00, że od razu jest ci weselej. <laughs>
Come follow me, come follow me. Come follow me, come follow me. Click on the beat, click on the beat.
A teraz czas na wizytę u pani logopedki, którą już znacie. <laughs> Cały czas walczymy. O, połączenie GPS zostało zerwane.
Z połączeniem GPS cały czas walczymy.
Ale oprócz tego w tym roku mamy postanowienie takie, iż chcemy również zapisać się na język angielski. Ale bardziej właśnie z takim native speakerem, który będzie z nami gadał, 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 aniżeli takie zajęcia z podręcznika. Także jeśli znacie może kogoś takiego z Warszawy, to chętnie podrzućcie.
Jak było?
Nieźle.
Masz jakąś poprawę?
Dostałam pochwałę. Tak, bo pani powiedziała, że pokazałeś jej ostatnie wystąpienia w telewizji, których mieliśmy sporo.
Pochwałę dostałeś za co? A no rzeczywiście.
Tak, i powiedziała: Pamelo, jaki ja widzę postęp, to jest Mount Everest w porównaniu do tego, z czym zaczynałaś. Ja mówię, wow, dziękuję. Chcieliśmy takie fajne wejście zrobić.
Takie wiecie, takie...
Wejście, przejście.
Wow.
W każdym razie, w ramach motywacji, które mamy robić, pomyśleliśmy, że dzisiaj możemy zrobić Q&A. Wybraliśmy kilka pytań.
Na Instagramie fit.lovers czasami zadajemy pytania, słuchajcie, mówimy, żebyście napisali, co was ciekawi. No i właśnie dzisiaj takie odpowiedzi na wasze nurtujące pytania damy.
Zaczynajmy. Pierwsze. Czy waszym zdaniem zmieniliście się, odkąd zaczęliście nagrywać na YouTubie?
A to głębokie i ciekawe pytanie, bo w sumie każdy człowiek się zmienia.
Każdy człowiek się zmienia, wiadomo, starzejemy się, poznajemy innych ludzi, stawiamy się w innych sytuacjach, ale może takie stricte zmiany, które poczyniliśmy, wydaje mi się, że zyskaliśmy na pewności siebie. Na pewno.
Tak, zdecydowanie.
I na takim nie boimy się kamer.
O Jezu, pan wierci. Mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało.
Jak widzicie, sąsiedzi się u nas nie zmienili.
O nie. Dobra, jest. Muszę wam zdradzić, że jak w tym roku pojawiliśmy się w telewizji, to dużo osób mówiło, że wow, że my się nie wstydzimy kamery, że mówimy odważnie, że to duża zaleta, szczególnie dla osób, które nie są z telewizji, nie są reporterami, aktorami. I rzeczywiście stwierdziliśmy, że ten YouTube dał nam taką pewność siebie.
Ale też zaczęliśmy chodzić do logopedki, więc to można powiedzieć, że się u nas zmieniło, od kiedy nagrywamy.
Ale też jakby YouTube nas do tego motywował. Mateusz od dziecka nagrywał siebie, jak robił akrobacje, żeby móc zrobić postęp. Widział po prostu swoje błędy, które nagrywał i potem mógł je poprawiać.
Ta, jak wie, co ja robiłem za dzieciaka, ty.
No wiem, opowiadałeś mi, dlatego też zaczęliśmy nagrywać na YouTube, bo to była Mateusza pasja. I na tym YouTubie jakby zobaczyliśmy, ej, mamy problem z wymową, poprawmy to, ej, mamy jakieś takie, nie wiem, dziwne ubiory, to nie jest nasz styl, my się tak nie czujemy na takie ubiory, nie wiem, poprawmy to.
Więc się otworzyliśmy trochę na nowe rzeczy i właśnie to się zmieniło. My, słuchajcie, idziemy cały czas do przodu, my się rozwijamy i nie chcemy, żeby content czy rzeczy, które tworzymy, to co zobaczyliście gdzieś tam na początku, było dalej takie samo. My chcemy się rozwijać, chcemy robić nowe rzeczy, dlatego jaramy się, że mamy taką możliwość i że was to jara, jesteście dalej, oglądacie to z nami, rozwijacie się z nami i widzicie ten postęp. Jak komuś się to nie podoba, to tam są drzwi. <laughs> Nie, w sumie to nie, tam nie ma drzwi.
Nie no, chodzi o to, że naszym pomysłem na kanał było pokazywanie naszej drogi i to, że robiliśmy coś 5 lat temu, 6 lat temu, to nie oznacza, że będziemy to robili do końca życia, bo życie tak nie wygląda, że robi się jedną rzecz przez całe życie, no może czasem tak, no nie u nas i my chcieliśmy właśnie pokazywać, że można robić dużo rzeczy, wieloma rzeczami się interesować, my jesteśmy coraz starsi, jesteśmy coraz bardziej poważniejsi, interesują nas jakieś, no może nie, ale interesuje nas coraz więcej rzeczy.
Chyba ty. Nie jestem starszy. Nie mam ani jednego siwego włosa. Ani jednego.
No może i nie, ale jakoś umysłowo staramy się interesować większą ilością dziedzin niż jak za dzieciaka, wiadomo.
Ale tak, tak.
Za dzieciaka jest głównie zabawa, a potem są różne zainteresowania i możemy też dać jakieś porady, pomysły, no nieważne.
Tak, więc po prostu idziemy cały czas do przodu. Jezu, ja właśnie zauważyłem, że my kilka pytań tutaj mamy, ale jesteśmy w stanie się naprawdę wypowiedzieć na wszystkie te tematy, więc generalnie już teraz apeluję, jeśli macie pytania, piszcie zawsze w komentarzach pod zdjęciami na Instagramie. Tam będzie najłatwiej, będzie najprościej, żebyśmy po prostu odpowiadali, albo tutaj na YouTubie w komentarzach i myślę, że kurczę, moglibyśmy częściej takie Q&A robić, co?
No myślę, że fajne, bo to też w miarę jakaś motywacja, jak dobre pytanie się trafi. <laughs> Dobra, idźmy dalej. O, <laughs> może tutaj. Dlaczego tak szpanujecie kasą?
Czemu szpanujesz kasą?
O! Ja nie szpanuję kasą. Ja szpanuję spełnionymi marzeniami, na które jest potrzebny pieniądz. I to w sumie to.
No taka jest życiowa prawda.
Taka jest życiowa prawda. Ludzie, którzy mówią, że ktoś szpanuje hajsem albo ktoś idzie za hajsem, są po prostu zamknięci. Albo idą drogą, która jest prostsza, czyli tym, co mówią wszyscy. Jezu, hajs to jest zło i tak dalej, i tak dalej.
Zielony.
Moi drodzy, to tak nie jest. My potrzebujemy pieniędzy do życia.
Każdy o tym wie. Przecież zobaczcie, ile jest różnych akcji, żeby pomóc dzieciom, ile to jest pieniędzy. Za leczenie dziecka jakieś są kwoty milion, pół miliona.
Za wszystko.
No bez tych pieniędzy jest ciężko, jak się coś wydarzy, no cokolwiek. W każdym razie, tak jak Mateusz powiedział, że my szpanujemy spełnionymi marzeniami, ponieważ to nie jest tak, że my od zawsze byliśmy bogaci, czy bogaci rodzice, ktoś nam to zapłacił, opłacił. Każdy, kto nas obserwuje od dłuższego czasu, dokładnie wie, odkąd zaczynaliśmy. To był typowo pułap studencki, 700 zł na miesiąc, akademik.
700?
No tak, 350 za akademik i 400 na życie.
350.
No takie typowe życie studenckie.
No tak.
Potem połączyliśmy siły, tak Mateusz mi załatwił pracę, ja jemu, potem wspólnie wymyślaliśmy, no i tak cały czas i tak do dzisiaj.
Oszczędzanie. Ojej.
No i widzicie, można, można.
Można. No można, zdecydowanie.
<laughs> Także pamiętajcie,
Tylko trzeba po prostu działać i to mówię zawsze, ale tak niestety jest bardzo często, my też się poddajemy, tylko że szybko wstajemy i to jest takie podsumowanie.
na tym to polega.
Dobra.
Też chcemy pokazać, że można. <laughs> Czemu ludzie nie potrafią zrozumieć drugiego i nie iść ślepo swoją drogą, tylko spróbować zmienić punkt widzenia? Według mnie to jest to, co ostatnio też poruszyłam na Instastory odnośnie tej jakby tragicznej sytuacji, która miała miejsce w Polsce i tego ogólnego hejtu, jakby, który był po tej sytuacji i przez hejt, który jakby spowodował tę całą sytuację.
A, w ogóle to było fajne.
Według mnie ludzie nie patrzą w lustro, co jest podstawą do zmian, bo chcemy coś zmieniać, mówimy, że Polska jest straszna, Jezu, fatalnie, zawiść, wszyscy niedobrzy, nie uśmiechają się, szarzy ludzie i wkręcamy się w to, wierzymy w to i tak zachowujemy się w stosunku do innych ludzi. Ja też to zauważyłam w sobie, ja mówię też o sobie, bo chcę spojrzeć w lustro.
A ty mi fajną rzecz kiedyś powiedziałaś o Michaelu Jacksonie, który właśnie miał piosenkę Man in the Mirror.
Tak, że on...
To właśnie mówi trochę, on miał też takie właśnie chyba przemyślenie jak my. Warto spojrzeć w lustro najpierw, pomyśleć o tym, jacy my jesteśmy, zobaczyć, co my robimy, a dopiero później oceniać innych, czego też tak nie sugeruję.
Warto posłuchać tej piosenki, przeczytać jej tekst.
Generalnie bardziej skupmy się na sobie. My nie skupiamy się na innych i stąd też poniekąd sukces, który mamy. Nie doszukujemy się nie wiadomo czego gdzieś, gdzie tego nie trzeba doszukiwać.
Okej, to kolejne pytanie. Można tutaj by gadać, a gadać.
Zastanawiam mnie, czy sami używacie swojej linii kosmetyków i waszej opinii na ich temat.
Nie, to jest urwane pytanie. Tu
Patrz.
Jak stoją i patrzą.
Tu akurat te to są takie wystawowe, ale w łazience mamy całą resztę, także oczywiście, że używamy. Już trochę kiedyś zdradziliśmy, że nasz pomysł wstępny był taki, żeby je zrobić dla siebie, <laughs> bo szukaliśmy takich kosmetyków właśnie naturalnych, najlepszych, no, antyalergicznych, z ładnym zapachem, ale przede wszystkim naturalnym składem.
Cały czas. Najlepszych po prostu, no.
No i po prostu stworzyliśmy ich, używamy. Dobra, dalej. Może ostatnie?
O, to jest dobre, to jest dobre.
To ostatnie.
Jak na imię będzie miał piesek?
Nie zgadniecie.
To jest mój pomysł, taką mam propozycję. Pamela nie chce się trochę zgodzić, ale już powiedziałem pani, żeby wpisała.
No.
Koral! To jest moja propozycja.
Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, czy jesteście na tak, czy na nie.
Dlaczego?
Ja na początku byłam zaskoczona, jak wiecie, na Mateusza mówię koral, dużo osób pyta się dlaczego. To jest dla mnie tak samo, jak ludzie mówią na siebie kochanie, kotek, coś tam, misiu, coś tam.
Misiu, coś tam.
Ja mówię koral. Nie wiem, kiedyś przyszło mi to do głowy, tak jak ta noga w górę i do przodu. I zwyczajnie to powiedziałam, zaczęłam to mówić, a jednak to Mateusza troszkę denerwuje, bo to do niego nie pasuje.
I zostało. Ale ja tego trochę nie lubię, bo ona to zmienia. Ona mówi koral, korcia, koralek. Nie, nie lubię tego. To jest dla mnie jakieś dziwne. Dlatego ja jestem za tym, żeby zmienić pieska na korala i niech sobie mówi to koral, a pies będzie reagował, przychodzi, ja będę miał spokój. Także jak macie inne propozycje, piszcie w komentarzu.
No i jednak jest takie...
Ja i tak chyba nie zmienię, chyba że będzie coś fajnego i Pamela mnie jakoś przekona.
No, ale możecie coś zasugerować. Chociaż już troszkę się przekonałam.
No.
No nic, ale może coś będzie inaczej.
No przecież on wygląda na koral, jak koral, no spójrzcie, no taki koral.
W każdym razie już niedługo będzie z nami.
Moi drodzy, to by było na tyle.
Dziękujemy. Przepraszamy.
Kurde, już długo nie robiliśmy zakończeń, zawsze były teraz takie spontaniczne, nie? Trzymajcie się, pondro.
Just do it. Make your dreams come true. Do it. Nothing is impossible. Do it. Make your dreams come true. Yes, you can. Yes, you can. Just do it. Do it. Don't let your dreams be dreams.